Siemanko, siemanko, tu Spryciarz trzysta siedemdziesiąt dwa. Gram dzisiaj w Call of Duty na PlayStation trzy. Właśnie przegrałem, kurwa mać. Ym, Po pierwsze, długo nie nagrywałem, ponieważ y, jestem leniem, pierdolonym leniem i mi się nie chce. I właśnie widzę Stasia. Stasiu nie ma szans. Kurde, położył się frajer. Kampery, kampery z nas. What? Gdzie on jest? Aha. Nieważne, plecy mi chce robić. Jaki frajer. Dobra. Mm, zrobić można tak, że tutaj pójdziemy i zobaczymy, czy jest na środku, bo pewnie na środku jest. I na wstępie mówię, właśnie nie wiem, czy mówiłem, bo już <laughs> zapomniałem z tej adrenalinki, że przepraszam, że nie nagrywałem, ale po prostu nie chciało mi się. No, jestem leniem. Dokładnie. Ale chciałbym pozdrowić moją koleżankę Asię. Płaską Asię. Tak, tą, tą drugą płaską. I chciałbym powiedzieć, że no przykro mi z twojej, że jesteś taka, nie wiem, głupia. Żarcik, żarcik, spokojnie. Jaki to jest idiota. Ach, te dzieciaczki. Teraz po plecy zrobię. Dobra, już go widzę gdzieś. Nie? Powaliło cię. Eee, no nie wiem, czy jakoś jest dobra. Kurde, poprawia aparacik. No nie, no, ty głąbie. No pod kątem jest, no przykro mi, yy, pomyślałem sobie sekundkę temu, żeby nagrać coś dla was. No i nagrywam. Co z tego, że aparatem. Yy, I mm, nie mam komputera, ale jeśli kupię sobie pastę tam termoprzewodzącą, tak, termoprzewodzącą i tam dwa ramu giga, to wtedy yy, wznowię serię Szybki Dzionek. Nie wiem, czy na nowej mapie, czy na starej mapie, bo nie wiem, gdzie mam starą mapę, niestety, na którym dysku. Ale postaram się, żebyśmy, żebym zagrał z powrotem w Szybki Dzionek. No nie wiem, czy nie będzie się ten codziennie pojawiał, ale frajer z niego. I postaram się, żeby codziennie się pojawiał, no ale nie wiem dokładnie, jak to będzie. Czy będę miał czas, bo ostatnio mieliśmy egzamin gimnazjalny i jestem takim nieukiem, że po prostu no nie zdałem. I, i przykro mi.
Ale no, no nie będzie, nie będzie grania na PlayStation, no niestety. Za karę. <laughs> Jaki idiota. Ale go rozwaliłem. No nie wiesz. Mm, no. To były te sprawy, które, o których chciałem powiedzieć. I wszystko, postaram się wszystko, mikrofonik, tam słuchawki sobie, wszystko znaleźć. Oczywiście, nie wiem <clears throat> właśnie, czy będę miał czas, ale, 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 ale postaram się jutro jeszcze, nie wiem, z Battlefielda cztery, z G T A pięć przysłać filmik, no oczywiście w y, innej tutaj y, jakości, w znaczeniu przemieszczeniu y, kamery, umieszczeniu kamery. I oczywiście nie umiem grać tą bronią, przepraszam bardzo, że jestem takim y, y, idiotą, że nie umiem grać tą bronią. Pewnie trzysta osób y, lubi grać tą bronią, ale mam tylko dziesięć subskrypcji. I oczywiście przepraszam, że zmieniłem tło na kanale, ale musiałem zmienić tło na kanale. No, hmm, czy mam jeszcze jakieś sprawy do Państwa tutaj? Do koleżanek, kolegów y, innych, takich Stasiu, który ze mną gra, niestety. Hmm. No nie wiem. Zobaczę, co tam y, się zdarzy. Ale postaram się co, wznowić ten kanał w ogóle, żeby, żebyście mogli oglądać moje filmiki różne. No ale po prostu musiałem zrobić sobie przerwę właśnie od tych komputerów wszystkich. Nie, nie miałem komputera przez sześć miesięcy chyba, tak, nie, nie miałem komputera w ogóle. A teraz nie chce mi się po prostu, nie chciało mi się go złożyć do końca, no i tak wyszło. I ten idiota mnie zabija cały czas. <sighs> Wyjdę zaraz chyba. A nie, jestem hostem, zapomniałem. Dobrze, to chyba by było na tyle z tego odcinku. Więc yy, wszystko powiedziałem, cały ten informacyjny jest. No to siema, nara, cześć.